Zrobimy jeszcze jeden filmik.
Reconstruction work has had to be done on the symphonies, and we have to be grateful for that to the Italian pianist Pietro Spada.
Co?
He regards the fourth in D major as the finest of them all, in fact as the pinnacle of Clementi's musical achievement, in that it embodies the finest characteristics of his style, refined counterpoint and almost extravagant harmonic sequences.
Pokażemy, jak ci się podoba na twoim nowym leżaczku. Co?
Yet he says it's also the least intellectual symphony.
Podoba ci się?
It has a simplicity and nobility of mien that goes straight to the heart.
Słuchamy sobie radyjka.
Claudio Scimone conducts the Philharmonia Orchestra in this performance.
Tak? I siedzimy sobie na leżaczku. Podoba ci się to? Masz swoje zabaweczki. Ding, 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 ding. <laughs> Zabaweczki są drugorzędne. Najlepsze jest huśtanie, co? O! Najlepsze jest huśtanie, co? Husiu, husiu, husiu. Husiu, husiu, husiu. Husiu, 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 husiu. Husiu, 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 husiu. Husiu, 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 husiu. <laughs> Dzisiaj patrzysz prosto do kamery, co? Prosto do kamery się patrzysz, co? Ty się patrzysz prosto do kamery. Pozdrawiasz wszystkich, co? Pozdrawiasz wszystkich? Pozdrawiasz? Powiedz, pozdrawiam babcię i dziadka i wszystkich wujków i kuzynów i prababcię. Tak? Pozdrawiasz wszystkich? Filipku? Pozdrawiasz wszystkich, Filipku? No. A teraz sobie zasnę. Oj. A to niezwykły zbieg okoliczności. Muzyczka się trochę rozweseliła. Tak? Rozweseliła się muzyczka? Coś nam opowiesz?
Jak ci się siedzi? Chyba wygodnie, co? Ty się trzymasz. Trzymasz się pokładu. Bardzo to jest rozważne. No dobra.